W swojej wypowiedzi chciałabym poruszyć temat używania plastikowych reklamówek. Temat jest coraz częściej poruszany, jednak mam wrażenie, że wciąż za mało jest wiedzy ludzi na ten temat. W ciągu jednego roku Polak zużywa około czterysta dziewięćdziesiąt toreb foliowych. Czas użytkowania jednej foliówki to średnio zaledwie dwadzieścia pięć minut. Tyle, ile potrzebujemy, aby wrócić do domu i rozpakować zakupy. Jej żywot na tym świecie niestety magicznie się nie kończy. Jeśli nie zostanie zutylizowana, będzie szkodzić Ziemi jeszcze około stu do pięciuset lat. Walka z plastikowymi jednorazówkami emocjonuje wszystkich związanych z ekologią, ochroną środowiska czy recyklingiem. Coraz bardziej restrykcyjne rozwiązania prawne przygotowywane na poziomie Unii Europejskiej czy w poszczególnych państwach mają spowodować spadek użycia takich toreb. Tymczasem Eurostat podał dane dotyczące ich użycia w Unii Europejskiej. Dotyczą one co prawda roku dwa tysiące dwudziestego, ale niewielkie wahania na przestrzeni lat poprzednich pokazują skalę problemu. Pomimo tego, że użycie plastikowych toreb na zakupy zmniejszyło się od dwa tysiące osiemnastego roku, to systematycznie rośnie zużycie tak zwanych zrywek. Zrywki to są bardzo lekkie plastikowe torby na zakupy o grubości mniejszej niż piętnaście mikrometrów. Europejczycy zużyli ich w dwa tysiące dwudziestym roku aż czternaście przecinek siedem miliardów sztuk. W latach dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym ich zużycie wynosiło odpowiednio czternaście miliardów i czternaście przecinek trzy miliardy. Widzimy tu wzrost zużycia tych zrywek. Przyczyną takiego stanu rzeczy może być fakt, że część konsumentów, chcąc uniknąć opłaty za plastikową reklamówkę, pakuje zakupy do woreczków przeznaczonych na owoce i pieczywo. Osobiście pracuję w sklepie spożywczym i sama zauważyłam, jak często ludzie właśnie pakują zakupy w te małe plastikowe woreczki przeznaczone do warzyw i owoców. Często też pakują każdy owoc i każde warzywo oddzielnie. Potrafią też wziąć kilka torebek na zapas. Cieszy mnie jednak fakt, że niektóre sklepy zaczęły wprowadzać opłatę za użytkowanie tej zrywki do celów innych niż kupno warzyw i owoców bądź pieczywa. Należy pamiętać, torby foliowe są jednym z największych źródeł zanieczyszczeń plastikiem, choć paradoksalnie jednym z najprostszych do wyeliminowania. Ich ogromna liczba trafia poprzez rzeki do mórz i oceanów, gdzie razem z pozostałymi śmieciami tworzy wielką plastikową zupę. Co roku przybywa tam osiem milionów ton plastiku. W tym tempie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku w oceanach będzie więcej plastiku niż ryb.
Nie mówi się o tym tak głośno, ale torby plastikowe powodują zagrożenie dla ludzi. Wydzielają bowiem one szkodliwe substancje, które przenikają do produktów, które spożywamy. Dlatego ważne jest, aby jak najmniej używać tych plastikowych toreb. Alternatywą dla tych szkodliwych plastikowych jednorazówek są materiałowe torby wielokrotnego użytku, które mogą posłużyć przez długi czas. Są wytrzymałe i przewiewne, więc lepiej przechowuje się w nich warzywa i owoce, no i po prostu są wygodne, a przy tym zdecydowanie tańsze. Od pewnego czasu w Polsce i w Europie za torebkę foliową naliczona jest dodatkowa opłata, nawet kilkadziesiąt groszy. To niby nie są wielkie pieniądze, ale zliczając kilka takich torebek tygodniowo i mnożąc przez cały rok, otrzymamy już sporą sumę. Tymczasem materiałową torbę kupisz raz i używasz wielokrotnie. Wydane na nią kilka lub kilkanaście złotych szybko się zwróci. Woreczki Zero Waste świetnie nadają się nie tylko do transportu, ale i przechowywania żywności. Dobrze przepuszczają powietrze, więc owoce i warzywa nie zepsują się tak szybko. Możesz je też zwilżyć, by produkty zachowały dłużej świeżość. Korzystanie z ekologicznych, wielorazowych toreb na zakupy wymaga wyrobienia w sobie pewnych nawyków. Należy pamiętać, by zabierając je ze sobą zawsze przed wyjściem do sklepu. Warto też jedną z nich, na przykład z ciem-, z cienkiego materiału, która zajmuje dużo mie-, która nie zajmuje dużo miejsca, nosić zawsze przy sobie, by zapakować nią spontaniczne zakupy. Zadbajmy razem o naszą planetę.